Witam Państwa, Marzena Słupkowska. Wprawdzie niemal w całej Polsce było sporo chmur i miejscami padał deszcz, w przeciwieństwie do Rzymu, ale mam nadzieję, że wewnętrzna pogoda ducha powodowała i nadal sprawia, że czujemy, że jest co najmniej tak ciepło jak we Włoszech. Tym bardziej, że w tej chwili jest coraz więcej przejaśnień, a słońce pojawia się tam, gdzie go rano zabrakło. Przed nami zimna noc. Na zachodzie i północy przygruntowe przymrozki. Poza tym niewiele powyżej zera. Początkowo na południowym wschodzie możliwe burze. Na północnym wschodzie może padać deszcz, ale opady będą stopniowo zanikać. W pozostałej części kraju dość pogodnie. Przed południem niewielki deszcz może zdarzyć się jeszcze gdzieniegdzie na wschodzie. Jednak w miarę upływu dnia dużo słońca. Przelotne opady możliwe po południu od Zatoki Gdańskiej po Suwalszczyznę. Chłodno od 9 stopni w Gdańsku i Suwałkach do 15 w Rzeszowie. Życzę Państwu miłego popołudnia i do zobaczenia wieczorem.